Sezon 2024 rozpoczęliśmy z dużym przytupem. Mamy wszystkie warzywa ciepłolubne, ale w szczególności wszystkie papryki już są dostępne dla polskiego konsumenta. Powiem tak, zaczynamy paprykowe Mazowsze, przepraszam, południowe Mazowsze, które produkuje samą paprykę tutaj w różnych kolorach i smakach. Mamy moc prostych przepisów do tych warzyw, które produkujemy. Zapraszamy do nas, zapraszamy, żebyście korzystali z tych bogactw, które produkujemy u nas na południu Mazowsza. I to co? Smacznego! Wszystkie kolory papryki zaczynają się zawsze od koloru zielonego. Każda papryka na początku swojego życia jest zawsze zielona, a później zaczynamy koło, które zamienia nam tą paprykę w różne kolory. Skąd te kolory? Skąd się to wszystko bierze? To się bierze wszystko, te kolory naszej papryki, jej smaki, jej różnego rodzaju kształty biorą się z uprawianej w naturalnym środowisku. My ją uprawiamy ciągle w gruncie, jest to już rzadkość w krajach Unii Europejskiej, żeby uprawiać nasze warzywa, warzywa ciepłolubne, tak jak robiono to kilka tysięcy, kilkaset, kilka dziesięcioleci lat temu. Paprykowe Mazowsze, które gdzieś pomiędzy Górami Świętokrzyskimi a Doliną Pilicy nam urosło w ciągu ostatnich 30 lat, stało się największym producentem papryk różnego rodzaju kształtu i smaku w naszej części Europy. To tutaj produkujemy prawie 200 tysięcy ton warzyw, ale głównie papryki, którą chcemy dla Państwa po prostu oferować, konsumować i razem z Państwem chcemy, żeby Państwo cieszyli się tymi wszystkimi kolorami, tymi wszystkimi smakami naszej papryki. Każda papryka na początku swojej wegetacji jest zielona. Wszystkie kolory zaczynają się od tej zielonej. To ta papryka, która na początku jest zielona, później staje się pomarańczowa, żółta, czerwona. Widzimy tutaj możliwości przebarwiania się tych papryk w różnego rodzaju kolory. Smaki? Bogactwo smaków. Od papryk, które są bardzo słodkie, w typie Sweet Palermo, poprzez papryki, które są bardzo standardowe, blokowe, typ California Wonder, poprzez papryki, które są typowo już ostre, papryki tak naprawdę od takich papryk jak Carolina Reaper czy Habanero, ale mamy też papryki, które są paprykami klubowymi. Po co są papryki dla koneserów, czyli jakieś papryki, które mamy Sweet Bite'y, Pimentos de Padron, to są typowe papryki, które można by było nazwać klubowymi, czyli dla osób, które chcą się rozkoszować smakami papryk różnego rodzaju, ale też chcą po prostu je umieszczać w swoich dietach po to, żeby żyć zdrowo. A dla wszystkich, którzy jeszcze nie próbowali Sweet Bite'ów, papryki, która naprawdę smakuje wyśmienicie i w szczególności polecana jest jako przekąska, Polecam Sweet Bite'y w różnych kolorach. Tak naprawdę kolorowy zawrót głowy, trzy kolory radości. Smacznego!